Hej kochani, witajcie bardzo serdecznie u Dante. No to co, słuchajcie, lecimy dalej. Minęło parę dni, odkąd Nikola nas tutaj ostatnio widział. No to rzeczywiście szybko poleciało. Czekając tak i nie robiąc nic, sprawiało, że czas płynął naprawdę wolno.
ダメか。
Aby to cholera. Dobrze, znowu mamy, słuchajcie, nowe. Mamy podział trzeci, albo dzielenie się numer 3. <laughs> Okej, tym razem Visconti. Oj, mamy Nikolę.
よく来たな、ニコラ。
Dobrze ci widzieć, Nikola.
例の件だが、うち の弁 護士が 調べてくれた。
No dobrze, to w takim razie przejdźmy od razu do biznesów. Spójrz na to. Wskazał mi na jakąś tam dużą kopertę na stole.
ありがとう、ギルバート。
Bardzo ci dziękuję, Gilbert.
見せてもらうね。
Masz coś przeciwko?
なるほどね。これ、預かっ てもいいかな。
Rozumiem. Czy mógłbym, słuchaj, to pożyczyć?
まあいいぜ。他でもないお前の頼みだ。
Dla siebie?
そいつは好きにしてくれ。
Jasne, bierz. Zrób z tym, co trzeba.
助かるよ。君たち にも損はさせないつもりだから。
Bardzo ci dziękuję. Naprawdę ci się za to odwdzięczę. No, to coś ciekawego się będzie działo. A my dalej tkwimy w tym samym miejscu. Dante ciężko westchnął, kiedy przypatrywał się dokumentom. Od razu mogłam powiedzieć, że rzeczy nie idą tak, jak sobie tego by chciał. Wydaje mi się, jakby to z każdym dniem było coraz to gorzej i gorzej. No i dalsze dni mijały od tak. Pewnego dnia Nikola i Leo przybyli z raportem.
今日は大きな進展があったんだ。
Dobrze, mam wiadomości.
ラオ州と教国のつな が り はまず間違 いない。
Wygląda na to, że Laosiu i Kościół mają jakieś tam konotacje ze sobą.
これ、ニコラさんが調べてくれた送金 記録です。
Tutaj jest zapis pieniędzy, który pomiędzy nimi przepływa. No, no, no. Dante spojrzał na dokumenty i potem westchnął.
決定的だな。これがあれば、ラオ州も教国も言い逃れできない。
No dobrze, to potwierdza. A więc wygląda na to, że Laosiu i Kościół nie będą mogli się tego wyprzeć.
探りを入れてみたけど、ヴィス コンティもこの動きには 感づいているみたいだった。
Kiedy tak popytałem, wygląda na to, że Visconti także mieli jakieś tam wtyki, jeżeli chodzi o to, że wiedzieli o tym.
これ ならう まく話をまと めら れると思うよ。事態は近 々好 転するだろ うね。
Wydaje mi się, że teraz możemy już przejść do naszego planu. Jestem pewien, że za niedługo będzie już lepiej. Dzięki Bogu. Westchnęłam z ulgą, słysząc te dobre wiadomości.
本来なら敵対している他の組織の 手を 借りる羽目 になるとはな。
W życiu nie wiedziałem, że będę, że tak powiem, liczył na moich rywali w ten sposób. Dante nie wyglądał na zbyt szczęśliwego, ale wygląda na to, że zaakceptował sytuację.
だが、今の事態が続くよりはマシだ。
Ale to lepsze niż nie mieć w ogóle żadnego innego wyboru. Wyglądało na to, że oczywiście on zawsze stawiał swoją rodzinę, czyli tam tych mafiozów, przed swoimi uczuciami.
ご苦労だった、ニコラ。
Dobra robota, Nikola.
どういたしまして。
Nie ma za co.
今日報告できること はこれくら いかな。
No dobrze, to by było wszystko, jeżeli chodzi o mój raport.
わかった。レオ、一つ 頼 み たいことがある。
Rozumiem. Leo, muszę cię o coś poprosić.
はい、何でも言ってください。
Oczywiście, zrobię wszystko. Dante wstał i przeszedł do innego pokoju. Leo oczywiście przytaknął i poszedł zaraz za nim. No to pewnie coś będzie się tyczyło nas. Pozostawiwszy nas obydwoje, Nikola zaczął do mnie mówić.
ダンテと二人きりなんて息が 詰ま るよね。
To musi być naprawdę ciężkie.
大変じゃない？
Wiesz, no, być tutaj z Dante 24 godziny na dobę. To nieprawda. Dante jest dla mnie bardzo miły i się mną przejmuje.
そうか。さすがのダンテも鍵の乙女 に優しくするく らいの分別 はあるんだね。
No to dobrze się cieszę, że chociaż wie, jak powinien tę naszą kluczową panienkę, jak powinien ją traktować.
君が鍵の乙女じゃなければと っくに 自由の身だったろうに。
Wiesz, gdybyś nią nie była, to nie byłoby cię tutaj w tym momencie.
こんなことに巻き込んでしまってごめんね。
Bardzo mi przykro, że zostałaś w to wciągnięta.
僕 からも謝 るよ。
Nie martw się, naprawdę nic mi nie jest. Pomimo mojej odpowiedzi, coś wydawało mi się nie tak.
お待たせしました、ニコラさん。
Przepraszam, że musieliście czekać, Nikola.
話は終わった。じゃあ、屋敷に戻ろうか。
To co, skończyliście? Powinniśmy już iść.
はい。それじゃあ、また差し入れに来ますね。
Oczywiście. I wrócę z większą ilością rzeczy. Dziękuję ci, Leo. Proszę uważaj na siebie, Nikola. No i ta dwójka już oczywiście opuściła nasze miejsce. A ja wciąż zastanawiałam się nad tym, co powiedział Nikola. Czy Dante tak naprawdę traktuje mnie w ten sposób tylko dlatego, że ja no, jestem tą kluczową panienką? Po tym czasie, jak już tutaj z Dante trochę pomieszkałam, myślałam, że pomiędzy nami zrodziło się jakieś takie przywiązanie, a może mi się tylko wydawało. Tak naprawdę życie z nim tutaj sprawiło, że ta linia, tak, naszych osobnych światów zaczęła się zacierać. Przecież tak naprawdę sposób, w jaki on żyje, jest kompletnie inny od mojego. Powiedziałam to sobie już parę razy, żeby nigdy o tym nie zapomnieć, jaka jest taka ostra prawda, nieprzyjemna prawda. Dni ponownie mijały, a od kiedy Leo i Nikola się tutaj zjawili, a ja wciąż każdej nocy myślałam o tym samym. To tylko dlatego, że no ja jestem ta specjalna.
すまない。ラテを入れてもらえるか。
Wybacz, mogłabyś mi zrobić latę?
リリー。
Jana? O tak, oczywiście, latę. Jasne, daj mi moment.
Mogłam powiedzieć, że Dante się mi przypatruje ze zdziwieniem, a więc szybko wyszłam z pokoju. Fiu. Westchnęłam i oczywiście nastawiłam wodę. Chyba musiałam się tam dziwnie zachować. Dante na pewno to zauważył. Jakoś nie umiałam się przy nim zachowywać tak jak wcześniej. Czułam, będąc teraz z nim w jednym pokoju, czułam się tak niepewnie. Nie umiałam się uśmiechnąć. No i jeszcze więcej dni minęło. No, biedna. Te myśli zaczęły mnie pożerać od środka. Nawet w momencie, kiedy tylko przecież jedliśmy lunch. Siedziałam tam, bawiąc się moją pastą.
話がある。
No to może porozmawiajmy. Nagle głos Dante przywołał mnie z powrotem. A o czym?
俺が何かしたのなら教えてくれ。
Co ja zrobiłam źle? <laughs> Nie, nic złego nie zrobiłeś.
何もしていないならどうして俺を避ける？
To w takim razie dlaczego mnie unikasz? Wcale ciebie nie unikam.
ほう。
<laughs>
だったら、ここ数日の自分の行動をよく思い出してくれないか。
A, czyżby? A czy przypominasz sobie, co robiłaś przez te parę dni?
おはよう。今日 も早いな。
Dzień dobry. Ale dzisiaj jaśniutko, nie uważasz? A, o tak, śniadanie jest już gotowe. To możesz zjeść beze mnie? Muszę ugotować Carlo mleko. I Liliana, ty nie jesteś za bardzo mądra.
手が空いているなら少し話したいんだが。
<laughs> Chciałbym z tobą porozmawiać, kiedy będziesz miała wolne. O, wybacz, naprawdę muszę posprzątać to miejsce.
掃除？さっきもしていただろう。
Posprzątać? Ale przecież cały dzień sprzątasz. O, a masz rację, to znaczy muszę przygotować obiad. Zobacz, już prawie czas. Jejku, Liliana. <laughs> Co za baba.
リリー、話が。
Lili, czy ty masz chwilę? O, Carlo, chodźmy spać. Co? No to powiesz? Dobranoc, Dante. O Jezu. No może za bardzo było to oczywiste. A, po prostu ja nie potrafię się przy nim zachowywać tak jak wcześniej. Nic dziwnego, że Dante myślał, że go unikam. Wybacz, Dante. Westchnęłam ciężko.
謝罪が聞きたいわけじゃない。ど うしてなのか、理由を教 えてくれ。
Nie chciałem, żebyś mnie przepraszała. Ja po prostu chcę wiedzieć, co się dzieje. No cóż. Czemu tak się w sumie zachowuję? Sama bym chciała wiedzieć. A, Dante ponownie się odezwał, widząc, że ja nie odpowiadam na jego pytanie.
俺 には言えないことか。
Czy to coś, co nie możesz mi powiedzieć? Nie, to nie o to chodzi.
ニコ ラに言えるのか。
Czy to coś, co mogłabyś powiedzieć Nikoli? Nikoli? Czemu tak mówisz? To nie ma z nim nic wspólnego.
じゃあレオには。
A Leo?
Wiem, że mogę porozmawiać z Leo, ale jestem pewna, że on by Dante powiedział.
レオには話せて俺には話したくない のか。
A więc możesz o tym porozmawiać z Leo, ale ze mną to już nie możesz. To nieprawda. Ciężko mi to wytłumaczyć. Ty nic złego nie zrobiłeś, naprawdę. A ja po prostu muszę sobie sama z tym poradzić. Dante zmarszczył brwi. A wyglądał, jakby się dąsał. O nie. No, to prawda, że to, jak się odnosiłam do niego, nie było normalne, ale... Tylko powiedziałam, że no, nie mogę z nim teraz o tym porozmawiać. Nie rozumiem, dlaczego on tak się o tym wszystkim dąsa. Kontynuowaliśmy nasz posiłek już w ciszy.
うまい。
To jest takie smaczne. I Dante nagle mnie skomplementował. O, dziękuję ci.
クリーム ソースがパスタによく合う。重すぎないところが。
Sos naprawdę bardzo dobrze współgra z pastą. Nie jest za ciężki i... Nagle Dante sobie o czymś przypomniał i ucichł. Co robicie? Pozmywałam po obiedzie. Naprawdę dziwnie się czułam z tym, że nie mogę się podzielić, jak się czuję. To prawdopodobnie nie jest tylko to, że Dante jakby się tak zachował i to mnie frustruje. Ja prawdopodobnie jestem też strasznie zestresowana, jeżeli chodzi o sytuację teraz. Wróciłam do pokoju, kiedy... O! Nagle zdałam sobie sprawę, że niosłam latę dla Dante w swoich dłoniach. Nie chciałam, żeby się zmarnowała, więc postawiłam ją tuż przed nim. Proszę bardzo.
ああ。
Dante zaakceptował to z nonszalancją, nawet na mnie nie spojrzał. Śmiejesz się?
笑っていない。気 のせいだろう。
Wcale nie. <laughs> Musiało ci się coś <laughs> wyobrazić. Ale ty przecież się śmiałeś. Coś jest nie tak? Za dużo dodałam cukru?
ちょうどいい。
Nie, jest idealnie.
俺好みの味だ。
To idealna kawa dla mnie. Rozumiem. Wciąż ze sobą rozmawialiśmy w ten dziwny sposób, ale poczułam, że coś mnie od środka gilgocze, kiedy Dante pił sobie swoją latę. Aj, miśki. Leo ponownie się tutaj zjawił. Jak zawsze ja przejrzałam, co kupił, kiedy...
あ、これがカポに頼まれてたや つで すね。
O, a to jest coś, co nasz boss sobie zażyczył. Leo podał mi taką bielutki list. To ma iść do Dante?
いえ、これ はあなたのですよ。
Nie, to dla ciebie. O, co tam masz?
じゃあ、俺は行かなきゃいけ な いと こがあるんで、失礼します。
Dobra, to ja już będę w takim razie szedł, także do zobaczenia.
Leo przytaknął i szybko uciekł. Dante, to jest dla mnie?
構わない。それはお前への手 紙だ。
Tak, to jest list do ciebie. Nie będąc pewna, co to jest, usiadłam na sofie i zaczęłam czytać. To było zaadresowane do mnie, w porządku, ale ten sposób pisma, czyżby to był... Szybko otworzyłam list, żeby go przeczytać. Siostra Sofia. O. Słowa układały się w pytanie, jak się ostatnio miewam. Już od razu mogłam powiedzieć, że modliła się za mnie, bo wiedziałam, że to przekazuje list. Wyjaśniła mi, jak wszyscy się miewają. Czytając to, poczułam dziwny ból w moim sercu. Chciałabym być ze wszystkimi tam z powrotem. Moje życzenie, żeby wrócić do domu, sprawiło, że poczułam łzy w moich oczach. O, biedno. Dante miał mi coś powiedzieć, ale szybko zamknął usta. Usiadł zaraz obok mnie i położył swoją dłoń na mojej trzęsącej się. Dante był cicho, ale my tak razem po prostu ze sobą siedzieliśmy. Nie powiedział nawet słowa, ale ta cisza była komfortująca. Ciepło z jego dłoni powoli sprawiało, że moje serce się uspokajało. No, taki czuły gest, prawda? To jedyne, co potrzebujemy. I już mi lepiej, dziękuję. Wymamrotałam swoje podziękowania, kiedy już się uspokoiłam.
礼を言われるようなことじゃない。
Nie musisz mi dziękować. Naprawdę doceniałam dobroć, z jaką Dante do mnie podchodzi. Nawet jeśli ta dobroć jest tylko dlatego, że niby jestem specjalna. Ale to przecież wcale nie jest kłamstwo. Przecież cały ten czas był dla mnie taki dobry. Kiedy myślę o tym, jak wiele dla mnie zrobił, moje serce przepełnia się takim ciepłym uczuciem. Dante, dziękuję, że mnie ocaliłeś. Dziękuję, że wciąż mnie chronisz.
どうしたんだ、急に。
A ciebie co <laughs> nagle? Ja tylko chciałam ci podziękować. No, pokazać, że ja naprawdę doceniam to wszystko. No i przepraszam, że ciebie unikałam. Nie mogę teraz tego wyjaśnić, bo moje myśli wciąż nie są poukładane, ale porozmawiam z tobą o tym później.
わかった。
Rozumiem.
お前が話せる ようになるま で待つ。
To w takim razie będę czekać, jak już będziesz gotowa, żeby ze mną porozmawiać.
ただ、必要以上に避け るのはやめてほしい。
No i proszę, żebyś mnie nie unikała. To jest naprawdę sprawia mi ból.
結構、答える。
Przytaknęłam, uśmiechając się. Oczywiście rozumiem. No i takie nowe postanowienie przepełniło mnie. Muszę zachowywać się w stosunku do niego tak samo jak wcześniej. Szczególnie po tym, jak on tak się mną tutaj przejął. No i nagle powietrze zrobiło się jakby bardziej lekkie. Dante wymamrotał.
最初
Na
は、偶然お前がラオシューの誘拐に巻き込 ま れたんだと 思っていたが、
początku myślałem, że to tylko jakiś dziwny zbieg okoliczności, że to ty byłaś tutaj w incydencie z Laoshu.
ラオシューと教国が通じていて、お前が鍵の乙女だからこそさらわれ かけたのだ。
Potem jednak dowiedziałem się, że rzeczywiście na ciebie tutaj polują i że współpracują z kościołem.
あの時、駆けつけることができて、
Naprawdę cieszę się, że byłem tam, żeby ci pomóc i wziąć cię pod swoje skrzydła.
お前を保護できて、本当に 良か った。
No, Dante przecież przyszedł po mnie tylko dlatego, że byłam tą kluczową panienką. Słysząc to, poczułam, że jakiś taki smutek mnie nachodzi, że tak naprawdę tylko tyle znaczę dla niego. Zwiesiłam głowę wciąż przytłoczona, kiedy Dante dalej coś tam wymamrotał.
お前は、鍵の乙女でよかった。
Naprawdę cieszę się, że to ty jesteś tą kluczową panienką. Słucham? Naprawdę byłam ciekawa, co miał na myśli mówiąc to, ale Dante tylko odwrócił swoją twarz, zanim mogłam go o coś zapytać. Czułam, że moje serce wali mi o klatkę piersiową. Chyba powinniśmy <laughs> zmienić temat. Dante? A jak tam twoja rodzina się czuje? Czy mieliście ostatnio jakieś problemy? Przez jakiś czas oczywiście unikałam Dante, a więc tak naprawdę nie słuchałam nic z tego, co Leo tutaj przekazywał.
そ うだな。お前には、ちゃんと説明 して おくべきだ。
No tak, chyba powinienem dać ci o tym znać.
その前に確認しておこう。
Ale na początek musimy coś
お前は、俺たちの立場を 理解しているか。
zobaczyć, czy jest to dobre. Rozumiesz, jaką mamy obecną sytuację?
もし混乱があるなら、改めて説明するが。
Jeśli nie, to jeszcze raz ci ją wyjaśnię. Myślę, że raczej nie zmieniłyby się jego odczucia, jeśli poprosiłabym go, żeby mi jeszcze raz to wytłumaczył. Odpowiedziałam mu, no dobra, niech jeszcze raz wytłumaczy, niech mu będzie, bo to Liliana zawsze <laughs> trochę wolniej myśli. Tak wiele rzeczy się wydarzyło, a więc ja się chcę tylko upewnić, że wszystko rozumiem.
ああ、順を追って 話そう。
No dobrze, to ja ci w takim razie wszystko tutaj wytłumaczę.
今まで、ファルツォーネがラオ州の台頭を許していたのには理由があった。
Moja rodzina pozwoliła na to, żeby Laoshu się rozrośli z pewnego powodu.
俺たちファルツォーネの本当の仕事は、マフィアじゃない。それはわかるな。
Pewnie już zdałaś sobie sprawę, że nasza praca nie jest taką zwykłą pracą mafii, prawda? Tak, waszą prawdziwą misją jest oczywiście ochrona naszego reliktu.
そうだ。特にラオ州 はファルツォーネの顧客を奪うわけでもなかったからな。
To prawda. Jeżeli chodzi o to, co robili Laosiu, to niezbyt się to pokrywało z nami, więc nam nie przeszkadzali.
好きにすればいいと見逃してやっていた。
No i zajmowanie się tak naprawdę naszą sprawą było dla nas najlepszym obrotem.
だが、奴らがヴェレーノの住民どころか、ファルチェ、ひいてはアルカの住民にまで手を出すようになれば、当然見過ごせない。
Ale wtedy zaczęli oni pozyskiwać ludzi z Veleno, z Falce, z Arki. No i przecież nie mogłem odwrócić wzroku. A czy też oczywiście chodzi to o to, co zdarzyło się ostatnio w kościele? Dan tylko przytaknął i kontynuował.
前にも話したが、教会が襲撃され る 少し前から、若い女性がさらわれる事件が頻繁に起こっていた。
Wspomniałem już o tym wcześniej, ale mieliśmy, oczywiście już wcześniej mówiono nam, że dziewczyny znikają, bo są po prostu porywane.
ラオ州の仕業だと、薄々は分かっていたが、決め手を得られず動きかねていたんだ。
Miałem pewne jakby taką niepewność, czyżby to byli Laoszu. No i niestety, nie mogąc tego potwierdzić, nie mogłem nic na to poradzić.
ファ ル ツォーネファミリーが下手に動けば、ブルローネマフィアの均衡が崩れてしまうからな。
Wiesz, gdybyśmy my się jakoś pomylili, to cały balans w Burlone by legł. Jego wyjaśnienie miało jak najbardziej sens. Jeżeli Falzone zaatakowaliby Laoshu, konflikt by tylko wszystko pogorszył.
そうなれば、住民たちも巻き込まれ て しまうと、俺は、ブ ルローネも守りたいと思っていた。
No i wiesz, zwykli ludzie też oczywiście musieliby za to zapłacić. A przecież to nie o to chodzi w naszej misji. No tak, przecież on zawsze mówił, jak ważny jest balans pomiędzy tymi trzema organizacjami.
あの夜の出来事はきっかけ に過ぎない。
Co stało się tamtej nocy, to po prostu
も ともと、ファルツォーネは遅かれ早かれ、ラ オ 州排斥に乗り出す予定だった。
był moment, który to wszystko rozpoczął. I wcześniej czy później i tak byśmy się Laoshu tutaj pozbyli.
ラオ州と教国のつながりは正直計算 外だが、そ れでもラオ 州は大き な打撃を受けている。
Co prawda nie spodziewałem się, że oni jednak będą mieli jakieś połączenie tutaj z kościołem. Wciąż udało nam się ich tutaj zaskoczyć.
戦力の余裕も失われているはずだ。俺たちはここで一気に 畳みかけたい。
Nie powinni mieć już wiele osób swojej organizacji, a więc chciałbym zakończyć to tak szybko, jak jest to możliwe. Macie już plan?
今、政治家やブルローネ死刑などに働きかけて、ラ オ州の構成員を摘発させている。
Obecnie pracuję z burlońskimi politykami i policją, żeby jakoś ich tam wywabić.
この動きが活発になれば、ラオ州の戦力をさらに 減少させ られるはずだ。
Jeżeli oni będą mogli skupić się na Laoszu, my powinniśmy byli już to zrobić dawno temu. A więc to wy pociągacie za wszystkie sznurki.
ああ。汚いやり方だと思うか。
A tak, myślę, że robimy to niepoprawnie.
そう思われても仕方ない。
Nie mogę cię tutaj winić.
俺 たち は自らの手を汚さずに、ことを運ぼうとしているんだから
Przecież ja staram się to wszystko osiągnąć samemu, nie brudząc sobie rąk. Dante nie wydawał się być z tego powodu szczęśliwy.
な。ラオチュウの摘発は今の ところ順調だ。
No nic. Idzie nam całkiem dobrze.
ほど なく成果が現れてく るだろ
Za niedługo powinniśmy mieć już jakąś tam rezultaty tego wszystkiego.
う。ビス コンティに対しての動きは以前お前に話した時から変わらない。
Jeśli chodzi o Visconti, nic nie zmieniło się od ostatniego czasu, kiedy z nimi rozmawiałem.
ニコラが滞りなく 進めてくれるのを祈るばかりだ。
Jeżeli chodzi o Nikolę, mam nadzieję, że tutaj on się tylko dobrze sprawuje i jakoś mu to idzie. No tak, przecież ja zapominam, że Dante jest tym naszym bossem całej mafii. No i myśl właśnie o tym, że to on jest głową całej tej organizacji, sprawiła, że pewne moje myśli ponownie mnie zaczęły trochę przytłaczać. Przecież on tak naprawdę zwracał się do mnie w taki miły sposób tylko dlatego, że ja byłam jakimś takim kluczem. Ale no to przecież nie jest nic złego. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj sobie tutaj skończymy. Biedna Liliana tutaj <laughs> się za bardzo dziewczyna przejmuje, ale co zrobimy? Też bym się przejmowała na jej miejscu. Także, moi drodzy, ja Wam na dzisiaj bardzo dziękuję. Następnym razem zaczniemy sobie od tutaj tej naszej dodatkowej historii i oczywiście przejdziemy dalej. Mam nadzieję, że będzie jakiś ładny rysunek, ale to zobaczymy. Trzymajcie się, do usłyszenia.